Zawsze mam przy sobie dodatkowe rękawice, maseczkę i płyn do dezynfekcji. I wszystkich do tego namawiam, bo to, co widzę na ulicy, to jest to słowo, to mnie przeraża. To, że ludzie tak to bagatelizują, a jeszcze teraz będzie powrót do przedszkoli i do szkół, więc może być bardzo dziwnie.
Właśnie pojawia się czasami hejt nawet na osoby, które mówią, że jest pandemia, że noszą maseczki. Jak pan to ocenia?
No ja myślę, że to jest głupota kompletna. No. Po prostu jest taka sytuacja i trzeba przestrzegać zasad. No. Przechodzimy na pasach przy zielonym świetle, a nie przy czerwonym. No to jest przecież to trzeba mieć kompletnie, nie rozumiem tego, kompletnie tego nie kumam. No możemy udawać, że tego nie ma, bo tego nie widać, tylko że to się cofniemy w cywilizacji o wieki.